Czy niskobudżetowy przewoźnik Air Asia jest lepszy od Ryanaira i Wizzaira? Chodźcie, sprawdzimy to. Zapraszam Was na film, w którym specjalnie dla Was sprawdzimy, jak się leci Air Asia. Będziemy lecieć ze stolicy Malezji Kuala Lumpur do stolicy Filipin, czyli do Manili. Dokupiliśmy też dodatkowe usługi, takie jak jedzenie na pokładzie czy dodatkowy bagaż, także chodźcie, zobaczymy, jak to wszystko się odbywa na lotnisku Kuala Lumpur. Zaczynajmy. W sumie to musimy zacząć od tego, żeby sobie wydrukować taką zawieszkę do bagażu, bo my tak naprawdę tylko bagaż chcemy oddać, co nie? I my już jesteśmy, mamy bilety, tak jakby online się zaczekinowaliśmy, ale mamy jeden bagaż do nadania i tutaj wam powiem, że w Kuala Lumpur się oddawało bagaż, jak ostatnio byliśmy do maszyny. Także zobaczymy, czy teraz tak jest. Idziemy drukować zawieszkę na bagaż i zobaczymy, czy nam się to wszystko uda. No teraz musimy wziąć, musiamy. Podchodzimy do okienka. Ja tutaj mam też aplikację i jak się tak, do maszyny.
Do maszyny.
Jak w aplikacji się odprawiałem, to tam była taka opcja właśnie, że jakiś QR kod muszę zrobić i wtedy będę mógł sobie tą zawieszkę do bagażu wydrukować. Ale teraz no muszę tego, o, show QR jest. Znalazłem to. Dobra, i będziemy to próbować to zrobić. Print, o, print baggage, tak, jest. A żeby wydrukować sobie zawieszkę. No i tu mi każą teraz zeskanować pewnie ten QR kod, tak? Skanujemy. A nic się nie dzieje.
<laughs> Nie no, musisz dać booking number.
<laughs> A dobra, muszę chyba najpierw booking number dać, tak? Dobra, już.
Udało się. Teraz pyta nas, czy mamy bagaż do... O, i tutaj nam będzie chyba teraz drukowało. Tak, musieliśmy tam zaznaczyć, czy mamy bagaż, który chcemy oddać, nadać.
Mhm.
I zobaczcie, drukuje nam taką zawieszkę, którą normalnie drukują te panie w okienkach.
Tak.
I będziemy musieli to
O, jeszcze jedno.
Przyklej.
zaczepić na nasz bagaż.
Tylko jak? O tak?
Poczekaj, poczekaj, tam jest instrukcja z drugiej strony.
Tak, to już mama zrobi.
Nie, ja.
Tu się odkleja. Tutaj się to
Ja chcę.
Czekaj, to nie są, to nie jest zabawka.
odkleja i się przykleja.
Ale poczekaj, najpierw może trzeba przełożyć.
<laughs> Dobra. Tak, przełóżmy to.
<clears throat> I co teraz?
Poczekaj, i teraz odklej. Czekajcie. Dobra.
A gdzie idziemy?
Słuchajcie, ta instrukcja nas pokonała. <laughs> Nie wiem, pani nam w końcu pomogła, zaczepiła nam to na plecak, ale tak naprawdę to nie, pani nie zrobiła tego zgodnie z tą instrukcją, po prostu zakleiła to i tyle.
Też tak chciałem zrobić na początku.
<laughs> No, także przekombinowali w tej instrukcji niestety.
Dobra, idziemy oddać ten bagaż, zobaczymy.
Idziemy go w końcu oddać, tak. Teraz do W mamy iść podobno. To jest W, także idziemy.
Teraz mi to wyślesz.
Udało się. Przeszliśmy, weszliśmy i idziemy tutaj do oddania bagażu. Pan zobaczył nasz ten tag cały i nas wpuścił.
Tak. Tak, i tu maszyną będziemy tak jakby oddawać bagaż sami. I tu powiem wam szczerze, raz oddawaliśmy i tu nie ma przeważ z kilogramami.
No nie ma to.
Ona dokładnie waży, także zobaczymy.
Tutaj się nie uśmiechniecie ładnie do komputera.
Nie ma szans, nie ma szans.
<laughs>
Od razu wam mówimy, to jest tak pierwszy tip, bo już to raz mieliśmy i musieliśmy wypakowywać.
Tak.
<laughs>
Tutaj chyba pół kilo jest takiego, albo 400 gram.
No, mniej więcej. Zobaczymy ile waży.
No, zobaczymy.
20 kilo mamy kupione.
Tak. Dobra, doczekaliśmy się w kolejce. Tutaj jest taka maszyna, musimy zeskanować nasz bilet, boarding pass, który my mamy w telefonie. Tak, Czesio to już gotowy. Nie strzelaj we mnie.
Będę.
Dobra, także bagaż już leży i waży, chwila prawdy,
Wow. No mamy 20, nie?
19,7. <laughs>
Nie to, Czesio. Czesio.
Dobra, jeszcze raz musieliśmy położyć walizkę, bagaż.
19,7.
19,7, także udało nam się. <laughs>
No.
Także wszystko poszło dobrze. Życzę nam miłego lotu i idziemy dalej.
L16, teraz L16.
<laughs>
Przeszliśmy kontrolę paszportową, taką wstępną kontrolę bezpieczeństwa, bo tutaj jeszcze ciekawostka, pokażemy wam. Kontrola bezpieczeństwa tutaj na tym lotnisku jest zupełnie inaczej niż znacie to z europejskich lotnisk. Nie tak jakby przed kontrolą paszportową taka ogólna, o, Czesio mówi, że tutaj.
A czekajcie, my chyba tu. <laughs>
Tylko dopiero przed gate'ami. Zaraz wam to pokażemy. No i co, idziemy.
No i ciekawe, ważyli nasze małe walizki przed wejściem na te security.
Gdzieś tutaj. A, ważyli, tak. Tu, tak. Ogólnie generalnie w Azji można mieć bagażu takiego podróżnego 7 kg. Może to być taka mała walizka, czyli wielkościowo jest taka, czyli większa niż jakiś plecak czy coś na przykład w Wizzairze, ale musi ważyć do 7 kg. To jest bardzo ważne. No i co? I idziemy. No co? Ula. Mamy 6:35, czyli do odlotu mamy no godzinę tam 45, a my byliśmy na lotnisku 2,5 godziny przed odlotem, czyli 45 minut nam zajęło, ale to rano. Bierzcie to pod uwagę, że jest rano, właśnie 6, bo później to musicie tu większy zapas brać. To też nie róbcie tutaj niczego na ostatnią chwilę, chyba że te fast passy sobie powykupujecie i tak dalej, no to jeszcze jakoś można, ale to trwa wszystko dłużej. Naprawdę szybko nam poszło, ale przypuszczam, że standardowo to jest co najmniej ze 2 razy dłużej, czyli 1,5 godziny na oddanie bagażu, przejście kontroli paszportowej. Także bierzcie to pod uwagę. Co najmniej 2,5-3 godziny przed odlotem, myślę, warto być w takich godzinach, nie jakichś bardzo porannych czy coś. No. Dobra, a my idziemy sobie do gate'a, no i pokażemy wam na pewno zaraz tą security przy każdym gate'cie.
Mama, patrz, nie wolno. Mama, patrz, nie wolno.
Jednak się pomyliłem w tym przypadku. Na sekcji L jest takie security ogólne do gate'ów.
Tak, zwykłe security jest takie normalne, ale dopiero na L. Przeszliśmy kontrolę bezpieczeństwa, idziemy dalej. Kawałek jeszcze mamy do przejścia.
Stoimy!
Tutaj stoimy na ruchomej podłodze, dobrze.
Stoimy na ruchomej podłodze. Sama.
Co tam, Ula, kupujemy?
Tą samą bułkę, co ja zaraz jadłam.
No i zobacz, jakie są ceny na lotnisku. I za to też bardzo lubię Azję. Na przykład, nie wiem, jakaś taka bułka 4,80. To jest mniej więcej 1 do 1 przelicznik, nie? Tego typu woda to 4,50 kosztuje, ale też jest nalewak do wody, bez problemu samemu można sobie nalać takie poidełko. My sobie tak zrobiliśmy, jakieś pizzerki 4,80, mimo że w Azji no nie ma takich wypieków nawet jak u nas w Polsce. Nawet banana można sobie kupić, nie wiem, ile banan kosztuje, jest tu cena gdzieś? No nie ma, nie powiem wam, ale też to jest pewnie może 2 złote, coś takiego, wiecie.
Mama ma okulary na...
<laughs> Okulary ma banan. Także za to też bardzo lubię Azję. Idziemy bułeczki kupić Uli.
<laughs>
Stoimy do boardingu, czasowo, zgodnie z planem, także będziemy wchodzić na samolot. No i około 4 godziny lotu przed nami, bo ze stolicy Malezji do stolicy Filipin jest właśnie 4 godziny lotu. No i tak jak mówiłem wam, mamy zamówione jakieś tam jedzonko. Takie wcześniej zamawialiśmy sobie już od razu w rezerwacji.
Jedziemy do Filipinów? Lecimy do Filipinów?
No, także pokażemy wam to. Tak, na Filipiny lecimy, to są wyspy.
Tak, Ula. <laughs>
Tak, także pokażemy wam to wszystko. Wchodzimy do samolotu, no i elegancko. A, jeszcze taką rzecz wam powiem, że tu jak latacie z dziećmi, no to miejsca macie we czwórkę, rodzina zawsze obok siebie nam dają, nie? Mamy od 10A do 10D, więc to jest spoko, nie? W ogóle nie spotkaliśmy się z innym podejściem tutaj w AirAsia przynajmniej, jak tak latamy. Nie tak jak na przykład w Wizzairze czy w Ryanairze, że daliby nam dwójkami, nie? Jeden rodzic plus dziecko i gdzieś rozrzucony przeważnie drugi rodzic z drugim dzieckiem, nie? Tutaj zawsze obok siebie. Nie bawią się w takie rzeczy, mimo że my nie wykupiliśmy miejsc. Tak jest spoko.
Przeszliśmy, schodzimy na dół tutaj takim zjazdem. Nie ma schodów, nie ma rękawa, jest zjazd, także przyjemnie się schodzi. I zaraz będzie na nas czekał, nie wiem, autobus. Zaraz się okaże.
Może wejście do samolotu od razu.
A może? No to lecimy. A jednak słuchajcie, rękaw, zobaczcie. Tutaj jest kolejny korytarz i jednak wsiadamy rękawem do samolotu.
No siedzimy już w samolocie, zobaczcie. Tutaj miejsca, no tak ledwo co mam na moje nogi. Więc chyba trochę mniej jednak niż w naszych samolotach Wizzairowych czy Ryanairowych. No, dla dzieciaków spoko.
Ale u mnie niedużo. No i czekamy sobie w spokoju na skończenie boardingu i na start. Pełen samolot chyba będzie leciał. Panie chyba idą już z jedzonkiem. No i zobaczcie. Tutaj takie coś, takie zestawy kosztują 19, 19, to 1 do 1 przeliczacie mniej więcej na złotówki. My zamówiliśmy sobie właśnie taki zestaw i on kosztował przy zamówieniu takim online 12 albo 13, także no sporo taniej, nie? Zaraz zobaczymy, czy dostaniemy. Dzieciom wzięliśmy takie wrapy i tak spoko cena, co nie? O, takie wrapy, zobaczcie, za dyszkę. I one chyba przez neta kosztowały też coś takiego, też 10, a może 9, coś takiego. Także, no zobaczymy, zaraz przyjdzie. Ale spoko ceny, nie? Zupełnie inne niż u nas, czy w Wizzairze, czy w Ryanairze, takiego jedzenia w samolocie. No ale to jest Azja. A zobaczcie, co żonka robi. Co ty robisz?
Bo w tym Air Asia zawsze strasznie dużo zamawiają tych jedzeń i ledwo ten samolot wystartuje, po prostu jest od razu taki zapach tego jedzenia, że można oszaleć. Także polecam Wam jakiś inhaler sobie kupić do nosa. Tutaj mamy nasze zamówienie. Dostaliśmy tortillę, pokaż, jak ona wygląda. Taka miodowa z kurczakiem. Dostaliśmy też inne dania, to zaraz będę otwierać. I dostaliśmy jeszcze kawę, bo wzięliśmy jedno danie w zestawie z kawą. Tutaj mamy ryż z kurczakiem, a tutaj mamy kurczak biryani, także zaraz będę otwierać i sprawdzać, co my tu mamy. Otwieram kurczak z ryżem i zobaczcie, tak to wygląda. Mamy ryż, mamy kurczak i różne sosy do tego dostałam.
Ja mam tu chicken biryani, pachnie ładnie. No i wygląda też zacnie, powiem wam szczerze. Jak za jakieś tam 10-11 zł takie danie w samolocie, spoko. I fajne takie rozwiązanie to mają, bo najpierw poszły panie właśnie z takim zamawianym jedzeniem przecież wcześniej i rozdają im, później do panowie, można zresztą sobie dokupić. W sumie to samo normalnie to jest w tej gazetce. No jak tam, co tam macie?
Mamy sos sojowy i ostry sos.
Sosy. Czesio? Czesio dobre? <laughs> Chyba dobre. No to co, zaraz spróbujemy i zobaczymy.
Tak, Czesiowi smakuje. No zaraz spróbujemy, więc jeszcze nie wiem, czy polecamy.
Dobra, dobra. Zobaczcie, pokażę wam jeszcze, ile może kosztować woda w samolocie. 2 zł, 350 ml, co prawda. No ale to jest ludzka cena, a nie tak jak u nas. I to szanuję.
Zobaczcie, jak Czesiek lata z Air Asia. <laughs> Halo, halo.
Dolecieliśmy, w sumie chyba leciliśmy jakieś 3 godziny 40 minut, spoko lot. Już później po tym jedzeniu tak naprawdę z Eweliną poszliśmy spać, a dzieciaki sobie coś tam grały. No, Ula też później spała, Czesia może trochę za mało. Jesteś śpiąca nadal. No i co? Witamy na Filipinach. Pierwszy raz tu jesteśmy. Idziemy, kontrola paszportowa, odebrać bagaż. To zaraz wam wszystko pokażę.
Ja próbowałam spać, ale w ogóle się nie mogłam ułożyć. Dziwnie wyprofilowane są te krzesła i nie było wygodnie.
No właśnie, no mniej miejsca, mniej o wiele miejsca. Nawet patrzyłem, to Ewelina tak miała na styk nogi tak naprawdę. Więc wyższe osoby, no to radziłbym raczej kupować miejsca z dodatkową przestrzenią na nogi, bo są takie miejsca oczywiście tam przy tych rzędach ewakuacyjnych. No i dobra, trzeba iść na kontrolę, odebrać bagaż i to wam zaraz pokażę, w sensie właśnie odbiór bagażu. I my będziemy musieli zmienić w ogóle terminal, bo mamy teraz lot wewnętrzny, a tutaj terminale są bardzo oddalone od siebie. Zaraz wam o tym wszystkim jeszcze opowiem. Takie malunki. Gdzie jeszcze jesteśmy? Na Filipinach. Zobaczcie, jakie przyjemne eksponaty po wylądowaniu fali przylotów Filipiny. Szybko przeszliśmy kontrolę paszportową, z 5 minut normalnie. No i idziemy na taśmę numer 4 po nasz bagaż, po nasz plecak, który waży 20 kilo. <laughs> Jest tu sporo tych taśm, więc idziemy i będziemy czekać. Może już ten plecak już tam będzie, widzicie, to jeszcze bardzo świątecznie. A tutaj Filipiny to jest kraj bardzo mocno chrześcijański. No i tradycje są podobne, jak widzicie. Idziemy, o, Czesio już tam pobiegł, to może ten plecak jest. Jest taśma numer 4, Air Asia z Kuala Lumpur. Czekamy sobie spokojnie na nasz plecak. No a powiem wam szczerze, że o, Czesio biegnie z walizeczką, że fajnie, że to naprawdę szybko poszło. Jak w Kuala to czekaliśmy z godzinę do kontroli paszportowej, także tutaj elegancko. No i później będziemy musieli jeszcze przejść przez do wyjścia z lotniska. Czekamy coś na plecak. Będziemy musieli przejść przez tak jakby takich celników, nie? No u nas tak podobnie na Okęciu. Zobaczcie, bagaże odebrane, są już na wózku. <laughs> A tak poważnie, no to mamy swój plecak już. Wygląda elegancko, no i będziemy musieli przejść właśnie takie, trzeba mieć wypełniony tutaj taki dokument, e-travel. Mamy go wypełnionego 2 dni temu już, no i tam będziemy nam skanować go.
Tak, no i przeszliśmy bardzo szybko, tylko wystarczył jeden kod, mój tak naprawdę, innych nie chciał, więc, a miałem wypełnione dla wszystkich. Idziemy właśnie na bus, który tutaj jest na inny terminal, bo będziemy zmieniać terminal. <clears throat> No i tędy się wychodzi. Wypuszczą nas? No exit. <laughs> Tędy trzeba wyjść. Idziemy. Tam był jakiś drogowskaz na bus, bo potrzebujemy się przenieść, o, na terminal 2, z tego co pamiętam. Zaraz to jeszcze dokładnie sprawdzę. Siema. Macha. No idziemy szukać, bo właśnie tutaj te terminale są bardzo od siebie oddalone i trzeba normalnie na nie przejechać. Także zapas czasu tu wskazany jest, żebyście zdążyli na następny samolot. A jednak się okazało, że jesteśmy na dobrym terminalu. Sprawdziłem to jeszcze raz. Terminal 3 i wylot mamy też terminal 3, czyli mamy jakieś, powiem wam szczerze, 5 godzin, tak? Jak dobrze patrzę. 6 godzin nawet jest. Nie, 13, mamy 8, 5 godzin mamy do następnego lotu. Zaraz sobie pójdziemy na odloty. Jeszcze może tu bankomat obczaję. Także spoko, miło. AirAsia przylecieliśmy, będziemy dalej lecieć Cebu Pacific, więc to też sobie sprawdzajcie. Nie musimy się przemieszczać między terminalami, także jeden problem z głowy. No zobaczcie, moje bagaże tutaj czekają cierpliwie. Jeszcze tak jako ciekawostkę, tutaj odcinek wewnątrz Filipin z Manili stolicy do Puerto Princesa lecimy linią Cebu Pacific. No i zobaczcie, normalnie jeszcze nowością pachnący Airbus A321 Neo, czyli takie Wizzery też nowsze, Wizzair ma takie nowsze samoloty. Miejsca dużo więcej niż, zobaczcie, niż w tym AirAsia A320. Także normalnie mówię wam, pachnie jeszcze nowością ten samolot. Także jako ciekawostkę wam to pokazuję do tego AirAsia. No tak jak mówię, godzinka lotu przed nami z wyspy na wyspę tak naprawdę, no bo Filipiny to wyspy. No i zobaczymy, jak to będzie się odbywać. Też przejrzę sobie zaraz menu, ile wszystko kosztuje i tak dalej, to zaraz wam możliwe, że pokażę, jak mnie coś zaciekawi. No i tu mamy też takie jedzonko, które można zamówić. Tutaj można takie było zamówić wcześniej, tak jak my w AirAsia zrobiliśmy. Tutaj nie zamówiliśmy. A może teraz sobie myślę, że to był błąd. Ale cóż, uczymy się. No i zobaczcie, 350 filipińskich pesos kosztuje takie danie. Czyli to jest jakieś, powiem wam szczerze, 25 zł. Więc też chyba taka, no dwa razy drożej mogę powiedzieć praktycznie niż, chociaż nie no, tam jak zamawiało się na pokładzie też było 19, no to trochę drożej niż tam, a jakiś wybór tam jest, no. Nie wiem, może zgłodnieję, to coś sobie zamówię, na przykład takiego chickena teriyaki. Albo zobaczcie, jest penne chicken bolognese, może dzieciom takie coś by wziął. No nie wiem, zobaczymy jeszcze. Picia jakieś 7 zł, też nie najgorzej. Woda 60 pesos, czyli jakieś 4 zł, 4,20. No i tak, o, chyba boarding completed. I cóż, i siedzę sam, a rodzinka z przodu, we trójkę. <laughs>
Brudzi wodę.
Czas, kochani, podsumować trochę nasz lot Air Asia, tutaj z Kuala Lumpur, stolicy Malezji, do Manili, stolicy Filipin. Jak Ci się leciało, żonuś?
No ogólnie siedzenia były niewygodne, nie można się było tam jakoś ułożyć, takie trochę do przodu były pochylone, więc no poza tymi siedzeniami było całkiem okej, ale jakoś tak nawet jak miałam tą poduszkę taką dmuchaną na kark, to nawet z tą poduszką się nie mogłam ułożyć, więc ja jak leciałam i sobie spałam, to po prostu miałam otwarty stolik i na tym stoliku leżałam.
Ale on to je. Daj, oddaj mojego. To jest moje jedzenie. To było jego jedzenie, ale ja sobie je.
<laughs> No właśnie. No właśnie, czyli porównując na przykład do Wizzaira czy Ryanaira, to trochę słabszy komfort, nie?
No to nie wiem, Ryanair już tak, no dawno nie lecieliśmy Ryanairem, ale mogę porównać do Wizzaira, no to do Wizzaira jest gorszy komfort.
No to prawda, to prawda. Dokładnie i nam miejsca na nogi też mniej, bo ja tak naprawdę mając niecałe 180 cm to już dotykałem fotela z przodu, więc jeżeli jesteście wyżsi, to uważam, że koniecznie trzeba wykupić sobie miejsce z dodatkową przestrzenią na nogi. Ono nie jest jakieś mega drogie, tutaj w Air Asia w ogóle te usługi nie są jakieś mega drogie, także sobie po prostu zobaczcie na stronie, jaka cena za co, albo do waszego lotu, za ile co można dokupić, bo to pewnie jest zmienne, zależne od każdego lotu. No i co, na plus na pewno jedzonko, nie?
Tak, zamówiliśmy wcześniej, co było dużo taniej niż jakbyśmy kupowali na miejscu w samolocie.
Tak, bo to było mniej więcej 12 zł versus 18, coś takiego, nie? Czyli 1/3 tańsze przez to, że zamówiliśmy wcześniej.
Tak. I ogólnie smacznie. Wzięliśmy sobie biryani, czyli takie hinduskie danie, kurczak z ryżem tak naprawdę, curry. I było bardzo dobre. Bardzo dobre. Wzięliśmy jeszcze też ryż z kurczakiem takim grillowanym, pieczonym. No to Uli bardzo ten kurczak smakował, także zjadła samego kurczaka, ryż średnio, tam były jakieś dodatki, jakieś sosy, co nie, do tego ryżu.
Mhm. Tak.
I ty to zjadłeś, ci to chyba smakowało.
I te tortille, nie? Dla dzieciaków też.
Tak, i wzięliśmy tortille, one były na zimno. Czesiowi smakowały, zjadł sobie, Uli nie. <laughs> No i ja jeszcze miałam kawę, tak? Wzięliśmy taki zestaw z kawą za 2 zł, była dodatkowo kawa czarna. Dobra.
No, spoko. Także polecamy dodatkowe te usługi, jedzonko.
I też widzieliśmy, że można zamówić takie bez cukru jakieś dania, czy jakiś tort nawet, tam kawałek ciasta bez cukru, także no różne dla każdego coś dobrego.
Zamawiać. Mhm. <laughs> Tak. Także moim zdaniem komfort mniejszy na pewno niż w Wizzairze, tak, to dobre porównanie, ale później lecieliśmy Cebu Pacific, nówka sztuka samolot, pachniał nowością, aż byłem w szoku. Taki właśnie typowo Wizzairowy, bo A321 Neo, ten Airasia to był A320 akurat, więc starszy model.
I już tutaj siedzenia były, no były dobre, super, no takie jak w Wizzairze, czyli super wyprofilowane na plecy i się wygodnie siedziało.
No super, nie? Super, tak. Dużo miejsca, nie? Też na nogi.
Tak.
Ja też miałem tę całą trójkę dla siebie akurat, nie wiem, no tak mi przydzielili miejsce, w drugim, trzecim rzędzie siedzieliśmy, więc na przodzie samolotu, no to był bardzo przyjemny lot, naprawdę.
<laughs>
Także jeżeli byście byli na Filipinach, to na pewno polecamy linię Cebu Pacific, no ale ogólnie po Azji najczęściej się lata właśnie Air Asia.
Tak, tylko on też chyba lata różnymi samolotami.
Tak, no wiadomo, to możecie trafić na co innego. Także no, Tyle, nie? Chyba z naszej strony.
Ogólnie warto zamówić sobie jedzenie przed, nawet jeżeli, znaczy no
Polecamy.
Talerz
po prostu
Za takie
będzie
żeby
pieniądze.
twój, talerz twój, to jesteś żółty.
spróbować, tak. I w tym Cebu Pacific można było zamówić przed i to takie dania, których już później na pokładzie nie było.
Dziękuję za tarczę.
I tak samo właśnie w Air Asia też można było zamówić.
Tak, tak samo można było.
I naprawdę, no możecie pomyśleć, że dobra, przecież nic nie będę jeść, ale nawet dla samego
On ma taką dużą patercę, no bo on jemu dał.
Nie no, wiesz, nasz lot z Malezji do Filipinów trwał 4 godziny, więc i to takiej godzinie powiedzmy obiadowej, takiej no śniadaniowo-obiadowej, więc my się na to nastawiliśmy, byliśmy głodni, nie?
spróbowania, zobaczenia. Tak.
Po prostu. No więc ogólnie very...
Znaczy ten curry był ostry, to też od razu mówię, był bardzo nawet ostry.
Mhm. <laughs>
Nie palił, ale był ostry, więc na przykład dla dzieci to kompletnie by się nie nadawał.
Czyli podsumowując, komfort w Wizzairze większy niż w Air Asia, Cebu Pacific spoko, no ale pewnie będziecie tutaj po Azji, to głównie latać właśnie Air Asia.
Tak.
Jest też, są jakieś...
Tak, bo jednak ceny Air Asia tutaj też wygrywają.
Tak. Czasem jak dużo wcześniej kupicie, to czasem oni mają takie promki, da radę naprawdę za dobre pieniądze upolować. No i można polecieć, no przemęczyć się, że tak powiem.
Tak, my już wiele razy lataliśmy Air Asia i za każdym razem było, no okej, tak, no nie jest to nie wiadomo jaka rewelacja, wiadomo, komfort tych siedzeń jest słaby, ale poza tymi siedzeniami to obsługa i wszystko jest na dobrym poziomie.
Tak, na plus. Na plus, na plus.
Normalnie, wszystko jest normalnie.
No tak. Zanim dolecicie do Azji, no to będziecie pewnie lecieć jakimiś tradycyjnymi liniami. Także na koniec wrzucam Wam filmik. Tutaj możecie zobaczyć, jak się Katarem leciało. Ostatnio lecieliśmy, a tu Turkish Airlines, którym też już kilka razy mieliśmy okazję lecieć do Azji. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu.
Cześć!